Witam wszystkich serdecznie. Ja jestem Max, zapraszam Was na kolejny poradnik. W dzisiejszym odcinku poradnik będzie dość zaskakujący dla niektórych widzów, bo tutaj będziemy poruszać kwestię nowego launchera do serii Total War Warhammer dwa w tym przypadku, oczywiście na Steamie. Został właśnie uruchomiony chyba pewnie już od jakiegoś czasu ten nowy launcher. Launcher, zaraz Wam go dokładnie pokażę. To jest, słuchajcie, nowy launcher, który się pojawia, gdy udusimy na przycisk graj. To jest wersja beta. Oczywiście to wszystko ładnie wygląda, to zupełnie inny niż ten, co był. Niby on ma być prostszy, łatwiejszy, szczególnie jeżeli chodzi o menadżer modów, bo tą właśnie kwestią chciałbym się zająć najbardziej. Szczególnie, że jeżeli chodzi o całą serię Total War, wielką, wielkim moim żalem do twórców, a więc do Creative Assembly to może nie, bo oni robią to, co wydawca im każe. Natomiast do firmy Segi, że bardzo dużo od dłuższego czasu w ser- serii właśnie Total War bardzo dużo rzeczy jest wycinanych, później jest dodawanych w wersji D L C. Ja bardzo lubię grać ogólnie właśnie w Total War, tym bardziej, że na rynku w ogóle żadnej konkurencji nie mają. Nie ma gier tego typu, a więc tak naprawdę, jeżeli chcemy sobie zagrać fajną strategię yy, turową, no to właśnie Total War jest najlepszym, najlepszym wyborem i jedynym, niestety jedynym. Yy, tak, jeżeli chodzi o ten właśnie launcher, ja właśnie uruchomiłem sobie Total War Warhammer dwa, miałem swoje mody z poprzedniego launchera, niestety tam, tamte wszystkie gdzieś poznikały i musiałem na nowo wszystkie mody poszukać. Jeżeli chodzi w ogóle o kwestię modów, to moim skromnym zdaniem te wszystkie Total Wary od Attili poczynając, nie, nawet chyba od Roma drugiego, yy, właśnie żyją dzięki modom, bo tak naprawdę mody, moderzy, który, którzy, którzy te mody tworzą, tak naprawdę dają drugie życie, dają drugie życie, trzecie, czwarte, piąte właśnie tym grom. Bo przecież nie ma nic przyjemniejszego niż odpalamy grę i zamiast na przykład standardowo dwunastu jednostek, które nam daje wydawca, możemy nagle mieć ich na przykład dwadzieścia albo trzydzieści. Wtedy ogólnie rozgrywka staje się bardziej ciekawsza, no i ogólnie lepiej mi się gra. Ale dobra, przejdźmy może do launchera, z którym są problemy.
z którymi ja również miałem. Mam nadzieję, że, znaczy mam nadzieję, że wy nie mieliście, ale jeżeli mieliście, to tutaj mam nadzieję, że wam y, pomogę i będziecie potrafili y, ten problem największy, jaki jest z tym właśnie menadżerem modów, y, rozwiązać. Jeżeli chodzi o moje okulary, tylko i wyłącznie mam je dlatego, że już jest godzina pierwsza trzydzieści w nocy. Moje oczy wyglądają, jakbym ćpał lub też pił bardzo dużo. Tego w ogóle nie robię, ale chcę po prostu w miarę jakoś wyglądać i dlatego wydaje mi się, że w okularach zdecydowanie lepiej. Nawet jeżeli to wygląda głupio, to uwierzcie mi, że wygląda to lepiej niż bez okularów, a więc tym bardziej, że jestem już stary i niestety moje oczy tyle lat już siedzą, patrzą w monitory i w telewizję, że ma to swoje skutki niestety uboczne, a więc pamiętajcie, wzrok jest naprawdę bardzo, bardzo ważny. Z launcherem, no tutaj może sobie wejdziemy, menadżer modów. Z modami jest wielki problem, jest ich po prostu za dużo. I tak naprawdę, żeby te wszystkie mody, te, które my chcemy pościągać, które żeby wszystkie funkcjonowały tak, jak funkcjonować powinny. Tam wiadomo, jest tutaj z tymi modami jest problem, że jak, jakiś, ma, mamy jakiś mod, który może tak naprawdę nam zepsuć całkowicie grę. Ja, się, ja siedziałem nad tymi modami, naprawdę siedziałem chyba z dwadzieścia parę godzin, bo to przez trzy dni szukałem, bo tamte mody mi gdzieś pouciekały, nie miałem w ogóle żadnych modów i musiałem sobie znaleźć nowe mody. I problem był taki, że ten launcher absolutnie mi się tutaj całkowicie zacinał. Mody niby były, ale one nie funkcjonowały w grze, wy, wy, wywalało mi z, mi z gry. Jeżeli sobie ustawiłem dane mody, które powinny być włączone, to później włączamy taki guzik jak gra i tutaj mamy grasz tymi modami. I tych modów, które miałem poustawiane na zielono, tutaj ich nie było i kombinowanie po prostu, kurwa, no, no ogólnie była masakra, naprawdę, uwierzcie mi. Za pierwszym razem miałem siedemdziesiąt modów, później to wszystko musiałem usunąć, bo launcher mi się w ogóle zawieszał. Niby miałem, bo ja ogólnie gram na modzie od, rad-, od Radiusa, przynajmniej zawsze tak miałem, że grałem na tym właśnie modach, które tutaj są takimi głównymi modami, które zmieniają absolutnie całkowitą, w sposób całkowity rozgrywkę. O, tutaj macie Radius Total War Mod. I on po prostu mi nie działał, nie funkcjonował mi w grze, gra mi się wyłączała i w ogóle były jaja nieziemskie i to musiałem po raz kolejny przeszukiwać wszystkie mody i, i, i je instalować. Na początku miałem modów sto dziesięć, zostało mi osiemdziesiąt pięć.
I, i muszę wam powiedzieć, że najprostszą metodą, chyba i jedyną, jaką ja znalazłem, jeżeli chodzi o sprawdzenie, które mody działają, które mody można łączyć, to jest po prostu, tak jak ja to przynajmniej robiłem, włączałem, na przykład miałem, oś-, miałem na przykład sto modów, yy, i od samego początku ładnie sobie, oczywiście ustawiałem sobie etykiety, najpierw żeby były jednostki, yy, później gra-, graficzne spra-, sprawy, później w kampanii i bitwach. I włączałem sobie po kolei sześć modów, odpalałem gierkę, gra działała, leciałem kolejne sześć i tak w kółko, w kółko, w kółko, w kółko. Jeżeli danej szóstce gra przestała mi działać lub się gra wy-, wyłączała, yy, wyłączałem, yy, na przykład trzy mody, włączałem po-, yy, znowu i próbą, słuchajcie, yy, prób i błędów, yy, że tak powiem, yy, doszedłem w końcu po kilku godzinach do sukcesu, a moim sukcesem jest to, że mam osiemdziesiąt pięć modów, które na dzień dzisiejszy funkcjonują. Yy, Problem jeszcze z tym launcherem jest, ym, taki, że tutaj mm, właśnie, największy problem z tym launcherem jest, y, taki, że nawet gdy mamy włączone te wszystkie mody, nigdy nie wiemy, czy w-, czy tutaj już w tym efekcie takim już końcowym, przed samym rozpoczęciem rozgrywki, czy te wszystkie mody tutaj się znajdują. I właśnie, i to wszystko jest wina tego, y, launchera, który ma swoje usterki. Jest to wersja beta, a więc mam nadzieję, że to w wersji finalnej wszystko będzie już ładnie unormowane i zrobione. Ale jeżeli macie problem właśnie z tym launcherem, i nie chodzi tylko o Total War Warhammer dwa, to może to się tyczyć już każdej gry, jeżeli chodzi o serię, y, Total War. Zaraz to włączymy jeszcze raz. Tutaj sobie możemy od razu wybrać, y, każdą jakąś część. Jeżeli jakieś mody są, to możemy po prostu sobie tam je wszystkie ładnie, y, y, pozmieniać, powłączać, powyłączać, tak jak chcemy, tak możemy robić i to jest nawet fajne. Tutaj oczywiście jeszcze jest ważna też kolejność włączania się tych modów, choć nie wiem, czy to jest aż tak bardzo ważne, jakoś ja tego nie robię i jakoś tutaj wszystko mi w miarę przynajmniej funkcjonuje. Nie zauważyłem przynajmniej jakichś tam problemów, y, już w czasie gry. Ym, Ale jedynym takim sposobem na to, żeby launchera zresetować, bo możemy go zrobić, nie, nie zrobimy go tego, nie, nie, nie zrobimy tego poprzez właśnie tutaj tą aplikację, musimy wejść w sam plik y, launchera i zaraz Wam powiem, gdzie on się znajduje, już Wam pokazuję. Musimy wejść na dysk C, wyszukiwarkę zrobić, wpisać roaming, tak chyba to się tak nazywa.
Później tu mamy wszystkie foldery właśnie związane z tym, z tym, z tym, znaczy w tym folderze są jeszcze inne foldery. Musimy odnaleźć The Creative Assembly i usunąć całkowicie ten folder launcher. Wtedy, jak już to usuniemy, ja już to usunąłem, więc nie będę tego robił po raz kolejny. Jeżeli to usuniemy i uruchomimy jeszcze raz Steama, tak, bo musimy Steama musimy wyłączyć, uruchamiamy, yy, robimy coś takiego jak przegląd plików w danej grze, proszę bardzo, to jest tutaj, pliki lokalne, spraw-, sprawdź spójność plików gry. Jak będzie wszystko ok, a na pewno będzie, uruchamiamy tutaj właśnie graj, włącza nam się launcher, dusimy na mody i w tym momencie automatycznie ten folder powstaje jeszcze raz na nowo zrestartowanym całym launcherem i wtedy, uwierzcie mi, jak ja to zrobiłem, w końcu się dowiedziałem, że takie coś w ogóle można zrobić, wszystko zaczęło mi śmigać już w stu procentach i wtedy ogólnie praca z tym launcherem stała się naprawdę bardzo yy, przyjemna. I mam nadzieję, że tutaj ta, ta, ta tutaj moja pomoc wam tutaj jakoś pomoże, szczególnie tym osobom, którzy mają pro-, problemy z tym menadżerem modów. Ja tutaj mam swoje mody, które u mnie działają. Jeżeli będziecie chcieli zobaczyć, na przykład, żebym wam pokazał, jakie te mody ja mam, bo może wasze mody nie działają lub może macie ich za mało, może chcecie czegoś więcej, a może macie mody, które ze sobą się jakoś kłócą, gra wam nie chodzi, musicie mody wyłączać, to, to, to mogę taki filmik zrobić, który właśnie będę wam, gdzie wam pokażę wszystkie moje mody. Może też będziecie chcieli taki zestaw modów u siebie również mieć. Przede wszystkim, jeżeli chodzi o mody, to mi zależy tylko na jednostkach i na kilku tam popraw, jeżeli chodzi o kwestie już w samej kampanii, jak dyplomacja, przejęcia miast i takie tam jeszcze inne pierdoły, ale to mówię, to nie na ten odcinek, na odcinek inny. Jak będziecie chcieli, to zapraszam, tutaj piszcie w komentarzach, na pewno takie coś zrobię. Jeżeli będziecie chcieli zobaczyć jakieś krótkie gameplaye, let's playe z Total War dwa, to też bardzo serdecznie tutaj zapraszam do pisania, do komentarzy. Mogę takie coś nakręcić, bo teraz właśnie gram, zacząłem kampanię Mrocznymi Elfami i naprawdę jest fajnie. Naprawdę jest fajnie, jest bardzo ciężko, jest bardzo trudno, ale jest ogólnie fajnie. Jeszcze muszę, jeszcze mi brakują trzech D L C, które muszę sobie dokupić, żeby już mieć pełen komplet Total War Warhammera drugiego. Ciekawa rzecz jest tylko taka, że powstaje już Total War trzeci. Jestem ciekawy, co, co tam będzie, jaki oni fragment mapy kolejny pokażą. Pewne informacje już się przebijają do internetu, a więc też jestem właśnie w trakcie zbierania takich informacji i zrobienia filmiku na moim kanale, bo nie będę ukrywał, że w ogóle uwielbiam strategię, szczególnie właśnie to Total War. Total War. Na moim kanale możecie zobaczyć dość sporo gameplay z Total War Attila. No i tyle. Naprawdę jestem bardzo zmęczony. Jest pierwsza trzydzieści. I mam nadzieję, że tutaj Was nie zadręczałem swoją, swoją, swoim monologiem. Zapraszam Was serdecznie jeszcze na mój kanał. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. Zbliżamy się do tysiąca, do tysiąca subskrypcji i będę miał przygotowany już dla Was konkurs. Będzie też nagroda. Czekam też na odpowiedzi od różnych wydawców związanych z nadchodzącymi grami. Może coś będzie też do rozdania, a jeżeli nie, to zasponsoruję coś specjalnie od siebie, specjalnie dla Was, bo tylko dzięki Wam, yy, youtuberom, się chce kręcić filmiki i je nagrywać. Pozdrawiam Was serdecznie, śpijcie dobrze. Jeśli oglądacie to właśnie wieczorem, w nocy, a jeśli oglądacie to w dzień, to miłego dnia yy, i do zobaczenia i usłyszenia. Pozdrawiam. Pa.